Jak menadżer może zrozumieć, nad czym obecnie pracuje zespół, co już zostało zrobione, a jakie zadania zostały powierzone? Zapytaj wszystkich na czas? To ukryte bychoginiec i poznanie zapomnianego o wyposażeniu terminowym. Ale istnieje rozwiązanie – tablica Kanban. Narzędzie, które pomoże Ci zorganizować Twój przepływ pracy i natychmiast sprawdzić status wszystkich zadań. W Worksection nie tylko wizualizuje pracę, ale także pozwala na elastyczne zarządzanie nią. Przyjrzyjmy się bliżej, czym jest Kanban. Kanban to wizualna tabela z kartami zadań posortowanymi według statusu. W trakcie realizacji, w trakcie przeglądu, ukończone itp. To jak naklejki na ograniczenia, ale w internecie. Dzięki Kanban możesz łatwo analizować postęp projektu i jednocześnie identyfikować obszary problemowe. Przykładowo, jeżeli wpis był wprowadzany przez dłuższy czas, warto to sprawdzić. Dlaczego? Porozmawiajmy teraz o tym, jak wygląda Kanban i jak może być przydatny w Worksection. Tabela Kanban ma bardzo prosty i intuicyjny interfejs. Widoczne są karty odwiadujące o statusie zadania. Statusy można dostosować samodzielnie, zgodnie z typowymi etapami pracy. Ponadto widoczne są podstawowe informacje o zadaniach, mianowicie kto jest odpowiedzialny, priorytety i tagi. Są też krótkie informacje o kosztach. Porozmawiajmy teraz o funkcjach Kanban. Na tablicy można zmienić status zadania jednym ruchem, po prostu przeciągając zadanie z jednej kolumny do drugiej. Możesz dostosować statusy do potrzeb swojego zespołu. Co więcej, w Worksection tablica Kanban działa nie tylko w ramach jednego projektu. Możesz przeglądać zadania w formacie Kanban na poziomie konta. Kanban w Worksection pozwala również przypisać osobną osobę odpowiedzialną za każdy status. Wyobraźmy sobie, że pracujesz nad stworzeniem filmu. Zadanie przechodzi przez kilka etapów. Pisanie scenariusza, kręcenie filmu, montaż i publikacja. Za etap scenariusza odpowiada scenarzysta lub autor scenariusza. Następnie przychodzi czas na kręcenie, za które odpowiedzialny jest operator kamery lub producent. Następnie następuje montaż, za który odpowiada montażystka. I wreszcie publikacja, którą zajmuje się menedżerka treści lub specjalistka SMM. Każdy ma swoją rolę i obszar odpowiedzialności. Dzięki temu, jeśli na którymkolwiek etapie wystąpi opóźnienie, będziesz wiedzieć, z kim się skontaktować, aby rozwiązać problem. Aby utworzyć nowe zadanie w systemie, nie musisz przechodzić do innych zakładek. Możesz to zrobić na tablicy Kanban. Możesz również wprowadzać zmiany w zadaniu za pomocą kilku kliknięć. Ustaw inny priorytet. Zmień osobę odpowiedzialną za zadanie i jego termin. Aby skupić się tylko na tym, co ważne, użyj filtrów. Możesz szybko sortować zadania według priorytetu, tagów, terminów i innych kryteriów. Ale dlaczego warto wybrać Kanban w Worksection zamiast innych usług? Na przykład w Trello tablica jest głównym i praktycznie jedynym sposobem pracy z zadaniami. Jest to bardzo przydatne do wizualizacji procesu, ale funkcjonalność Trello jest nadal ograniczona, szczególnie w przypadku pracy zespołowej nad projektami o średnim lub wysokim stopniu złożoności. W Worksection Kanban to nie tylko statusy zadań. W systemie można wyświetlić Kanban według osób i według dni.
Kanban według osób pozwala zrozumieć, ile zadań jest realizowanych przez każdego członka zespołu. Ten rodzaj wyświetlania zadań będzie przydatny dla menedżerów, którzy muszą widzieć obciążenie pracą swoich pracowników i odpowiednio je dostosowywać. Codzienny Kanban jest przydatną opcją dla pracowników. Mogą oni zobaczyć, jakie zadania mają do wykonania dzisiaj, jutro, w tym tygodniu i w ciągu najbliższych 2 tygodni. Oczywiście widzą również zadania przeterminowane, którymi należy się zająć w pierwszej kolejności. Oprócz Kanbanu, Worksection oferuje różne widoki zadań, dzięki czemu możesz wybrać ten, który najbardziej Ci odpowiada. Wykres Gantta do planowania długoterminowych projektów, narzędzie do śledzenia czasu i wbudowane raporty do monitorowania wydajności zespołu. Maksymalne możliwości w jednym rozwiązaniu. Porozmawiajmy teraz o tym, dla jakich zespołów i projektów nadaje się Kanban. To narzędzie będzie przydatne dla zespołów każdej wielkości, jeśli zostanie odpowiednio skonfigurowane. W przypadku projektów krótkoterminowych lub powtarzalnych, szczególnie tych, w których zadania mają podobną strukturę i często zmieniają się w zależności od priorytetów. Kanban jest również idealny do rutynowych procesów, w których zadania następują po sobie. Tworzenie treści, konfigurowanie kampanii reklamowych lub aktualizowanie strony internetowej. Kanban to proste, ale potężne narzędzie, które pomaga kontrolować wszystkie zadania i obserwować przepływ pracy w czasie rzeczywistym. W Worksection jest ono również częścią kompleksowego ekosystemu zarządzania projektami. Zarejestruj się i wypróbuj bezpłatnie przez 14 dni.